Dzień dobry Państwu. Dzisiejszy odcinek nazwałem Polowanie na przedsiębiorców. Będzie tutaj trochę moich refleksji, trochę moich przemyśleń. Chciałem się z Państwem tym podzielić, ponieważ my, przedsiębiorcy, to nie możemy żyć z dnia na dzień jak urzędnik. Warto też, żebyśmy pomyśleli, co nas czeka w przyszłości. Dlatego też postanowiłem jeden program zrobić pod tym nieprzyjemnym tytułem Polowanie na przedsiębiorców. Myślę, że każdy z nas, kto prowadzi firmę nie od wczoraj, wie, jak przedsiębiorcy są w Polsce gnębieni. Kiedyś przez Urząd Skarbowy, później przez banki. Wielu moich klientów to właśnie są ofiary działań banków, które z niewiadomych przyczyn wypowiadały w trudnym okresie im kredyty. Ostatnio naszym największym wrogiem jest rząd. Czemu zatem za nic w świecie nie chcemy pójść na etat? Otóż w mojej opinii przedsiębiorcy to jedyni wolni ludzie i bardzo tej wolności nie chcemy oddać. Co to znaczy wolność? Tutaj chciałbym skorzystać z nazewnictwa Ericha Fromma w znanej Ucieczce od wolności, czyli wolność od i wolność do. Mamy wolność od głupiego szefa, procedur, które obowiązują w firmie, otoczenia biznesowego, bo przecież sami je tworzymy, czy nawet od obowiązkowych szczepień, a przecież w niektórych firmach namawiano, czy powiedzmy byli pracownicy zmuszani do takowych. Ale mamy także wolność do choćby wyrażania swoich opinii, wybierania miejsca pracy, także do odpowiednich dóbr, bo przecież nasze dochody mogą być nieograniczone, jeżeli mamy odpowiedni pomysł biznesowy, nie zależą od humoru szefa, nie musimy się podlizywać zwierzchnikom, czy też nie musimy nadawać na naszych kolegów, co w niektórych korporacjach jest również premiowane. Nasze dochody zależą wyłącznie od skali biznesu, od naszych pomysłów, działań, zaangażowania i pracujemy właśnie dla wolności, a pieniądze są dla nas zawsze środkiem, a nie celem. Coś bardzo złego zaczęło się dziać od marca dwa tysiące dwudziestego, co można nazwać jako zaplanowaną eksterminacją przedsiębiorców.
Dzieje się to nie tylko w Polsce, na całym świecie, ale ograniczmy się dzisiaj właśnie do Polski, no bo w tym kraju przyszło nam działalność prowadzić. Za tymi działaniami stoją globaliści, najczęściej osoby niezmiernie zamożne. Trudno więc powiedzieć, że nasze małe biznesy w jakiś sposób zagrażają ich interesom. Działania globalistów dążą do polaryzacji społeczeństwa, do pozbycia się klasy średniej, czyli właśnie nas, przedsiębiorców. Świat w ich mniemaniu ma wyglądać tak, jak widzimy to u Orwella w jego słynnym dziele Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Mamy do czynienia z bardzo dziwną sytuacją. Za działaniami globalistów stoją osoby o niewyobrażalnym majątku i to jeszcze można zrozumieć, że chcą ten majątek powiększyć. Natomiast nie można zrozumieć, że oni tobie chcą wszystko zabrać, żebyś pracował za przysłowiową miskę ryżu. Zadajmy sobie pytanie, czy przesadzam? Może podam Państwu parę przykładów, jak to dzieje się w Polsce, w jaki sposób rząd od kilku lat próbuje wyeliminować nas z rynku, pozbawić nas naszego majątku i naszych firm. Sytuacja gospodarcza Polski jest w ostatnim okresie dramatyczna. I oczywiście możemy uznać, że jest to wina Tuska, pandemii, czy teraz putinflacja. Ja nazywam to patoekonomia i kilka przykładów dzisiaj Państwu przedstawię. Pierwsza sprawa, covidowa ściema. Poza tym pierwszym okresem dwóch miesięcy od marca dwa tysiące dwudziestego, kiedy jeszcze tej choroby nie poznaliśmy, później było jasne, że wszystkie te strachy związane z epidemią są bardzo przesadzone i jedyną formą kontaktu, jaką mieliśmy ze strony rządu, było kłamstwo. Najbardziej kłamstwo związane z tą covidową ściemą ujawniło się w tym roku. Przypomnijmy, że minister Niedzielski straszył nas jeszcze w styczniu tego roku pięćdziesięcioma tysiącami zakażeń, po czym po dwóch miesiącach zniesiono wszystkie restrykcje. Było to związane z wybuchem wojny i przyjazdem do Polski blisko trzech milionów uchodźców nieszczepionych, którzy zostali wpuszczeni bez żadnych testów w fatalnych warunkach higienicznych. Co się okazało? Mimo zniesienia wszystkich ograniczeń, łącznie z maseczkami, trup się nie wala po ulicy i jakby ci właśnie Ukraińcy przepędzili COVID w cztery wiatry.
Inne hasła, proszę bardzo. Polski Ład. Myślę, że każdy z Państwa odczuł na własnej skórze, co to jest za wynalazek. Nie tylko od strony zwiększenia kosztów działalności, ale również dodatkowych prac organizacyjnych, biurokratycznych i zamęczenia naszych księgowych, którzy, które muszą sobie jakoś z tym poradzić. Kolejne uderzenie w przedsiębiorców to dziewięciokrotna podwyżka stóp procentowych. W żaden sposób nie hamuje ona inflacji, powoduje tylko to, że więcej pieniędzy nosimy do banków, zamiast przeznaczać na konsumpcję czy na inwestycje. Kto dziś będzie inwestował przy tak wysokich kredytach? Czyli hamują inwestycje, hamują nasz rozwój, zabierają nam wszystkie wolne środki, czasem powodują utratę płynności finansowej. Wspomnijmy też tarczę antyinflacyjną, czyli rozdawanie pieniędzy tym niby najbardziej poszkodowanym przez kryzys. No to jest dokładnie tym samym, co gaszenie pożaru benzyną. Upiorny pomysł rządu to prace nad podstawowym dochodem gwarantowanym, czyli będziemy rozdawać pieniądze Polakom po to, żeby nie pracowali, dając im co miesiąc tysiąc trzysta złotych. Podwyżki ceny mediów, benzyny, gazu, energii biją nas z dwóch stron. Po pierwsze, ponosimy większe koszty działalności, a po drugie, w oczywisty sposób wszystko drożeje, więc rosną nam koszty utrzymania. W tej sprawie czytałem opracowanie, z którego jasno wynikało, że wzrost ceny benzyny nijak się ma do wzrostu cen ropy na świecie. Czy jest to typowe okradanie społeczeństwa, a nas, przedsiębiorców, bije podwójnie po kieszeni. Pytanie też, czy najgorsze przed nami? Można obawiać się, że tak. Przypomnijmy, że ci wielcy globaliści, czyli z mojego punktu widzenia psychole, spotykają się w Davos na spotkaniach, które organizuje Klaus Schwab i takie hasło tam jest prezentowane. W dwa tysiące trzydziestym roku nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy. Oczywiście nie dotyczy to globalistów, tylko nas. Oni będą mieli wszystko. Przełóżmy to na język czynów i przyszłych zdarzeń. Masz dom, masz mieszkanie, które kupiłeś dla dzieci, parę samochodów, no to kochany, wyskakuj z tych dóbr, dajemy ci czas do końca dwa tysiące trzydziestego roku. Czemu w tak minorowym nastroju opowiadam to, co obserwuję? Otóż warto, żebyśmy jako przedsiębiorcy myśleli, co będzie jutro. Nie cieszmy się tym, że dzisiaj nas jeszcze nie dopadli.
Pamiętajmy, ile pewnych biznesów musiało się zamknąć z powodu bezsensownych lockdownów, które znamy z niedalekiej przeszłości. Wczoraj przyszli po nich, jutro przyjdą po ciebie. Jeżeli zatem już wiesz i poważnie potraktujesz moje słowa, a także to, co znajdziesz w materiałach z Davos, zabezpiecz się maksymalnie przed działaniami systemu. Jak to zrobić? Opowiem Państwu w kolejnych odcinkach programów dla przedsiębiorców, do których gorąco zachęcam. A jeżeli po dzisiejszym programie masz jakieś pytania, masz jakieś problemy właśnie związane z prowadzeniem firmy, zapraszam do korespondencji mailowej, zadawania pytań. Adres znajdziesz pod filmem. Na wszystkie maile odpowiadam osobiście. A dzisiaj się z Państwem żegnam i zapraszam do kolejnych programów z moim udziałem. Do widzenia.